Hejka, nazywam się Gabrysia, jestem właśnie na swojej rocznej wymianie na Sycylii i witam Was we vlogu z mojego tygodnia tutaj, jak go spędzam. I jak widzicie, siedzę sobie na swoim tarasie, ponieważ ym, w pokoju, ponieważ jest tu najlepsze światło, wyszło ładne słoneczko, ponieważ rano było... Rano nie było już tak przyjemnie, yy, było pochmurno i myślałam, że będzie tak cały dzień, ale na szczęście się udało tego słońca trochę złapać, więc korzystam, żeby Wam nagrać. Stwierdziłam, że tu zacznę. Co się zmieniło od czasu e, poprzedniego filmu, mojego pierwszego filmu swoją drogą, linka znajdziecie w opisie, ym, w którym opowiadam, jak tu przyleciałam. E, film ten został nagrany ym, poza miastem, teraz już siedzę w mieście i jest to spowodowane tym, że na Sycylii wiele osób, i spotkałam się z tym już wiele, po prostu wiele osób mi powiedziało, że tak właśnie robi, mianowicie yy, te ciepłe miesiące, lato, wiosnę, do czerwca, października yy, spędzają poza miastem, w takich domach jednorodzinnych, dużo większych, ale w zimę jest w nich za zimno, żeby mieszkać, żeby spać, dlatego przenoszą się do mniejszych mieszkań w mieście. Także zapraszam Was, zapraszam Was na vloga. Dobra, to co mogę Wam powiedzieć o włoskiej szkole po miesiącu siedzenia tutaj, to to, że nie różni się ona wbrew pozorom tak jak od polskiej. Ym, największą znaczącą różnicą jest to, że cały czas siedzimy w jednej klasie, że to nauczyciele chodzą między klasami i to, że lekcje trwają godzinę i chodzę do szkoły w sobotę. To są takie chyba trzy największe, największe różnice, bo poza tym podobne przedmioty, podobny typ nauczania, więc podobny no też materiał, więc nic, więc nic się z takiego specjalnie, specjalnie nie różni. Nie mam żadnych specjalnych planów na ten tydzień. Znaczy dobra, jest jedno i to, że jedziemy z moją host rodzinką do Palermo. Postaram wam się jeszcze, jeszcze w tym vlogu parę przebitek wrzucić. Mam nadzieję, że uda mi się je ponagrywać. Mm, trening mam dwa razy w tygodniu siatkówki. Rozpoczęłam tutaj i jestem w niej zakochana. Tak mi się przyjemnie gra tu w tych Włoszech. Dziewczyny są przecudowne. Yy, już się uczę pierwszych, yy, pierwszych włoskich słów związanych z siatkówką, więc na pewno, na pewno Na pewno to i muszę się trochę pouczyć, ponieważ zaczynam swoje pierwsze sprawdziany. Znaczy mam sprawdzian z matematyki i mam dwie ustne, dwie ust, dwa razy będę odpytywana z historii sztuki i z biologii, ponieważ to, co musicie wiedzieć, od tego jeszcze nie powiedziałam o różnicach, to to, że oni nie mają kartkówek tutaj. Jakby ja im próbowałam wytłumaczyć, nazwałam to małym testem i dużym testem, jakby u nas różnice między kartkówkami a sprawdzianami i nie, nie rozumieli w ogóle, ponieważ u nich taką krótszą, szybszą metodą sprawdzenia wiedzy jest po prostu wypowiedź ustna i one są tu bardzo często. Praktycznie tylko na tym, na tym opiera się ich ocena końcowa, na tych wypowiedziach ustnych. No w mojej szkole nie, nie miałam tego zbyt często, więc też nie jestem przyzwyczajona, zwłaszcza że będę musiała mówić po włosku, ponieważ mam odpowiedź z biologii, z genetyki, z genetyki po włosku i dzięki Bogu pan z historii sztuki się nade mną zlitował i przygotowuje prezentację, więc nie jest to tak źle, ponieważ nie będę miała zadawanych pytań, mówię tylko to, czego się nauczę na pamięć. Dzięki Bogu, ale no obawiam się, obawiam się tej <laughs> biologii. Przyzwyczaiłam się tutaj do jedzenia bardzo małych śniadań, ponieważ w Polsce, w Polsce no zazwyczaj trochę większe, no ale jakoś mi się ten włoski styl życia udzielił, ponieważ rekompensuje mi to bardzo duża kolacja późnym wieczorem i również bardzo duży obiad, ale ta kolacja zawsze jest taka mm, masywna, nie wiem, czy mogę tak nazwać kolację, ale powiedzmy, że jest tak mm, duża jest zawsze. Ona jest zawsze rodzinna, zawsze się spotykamy, jemy w sumie we czwórkę. I jeszcze taka rzecz z życia tutaj, to jest fakt, że jestem kompletnie zależna od mojej siostry bądź od kogokolwiek innego. Ogólnie jestem po prostu zależna, ponieważ oni nie chodzą na pieszo tutaj. Jest jak w Ameryce, drogi nie są przystosowane do pieszych. W ciągu dnia jeszcze może, ale jeżeli raz poszłam sama na siatkówkę, mimo że mam ją pięć minut od domu, poszłam na pieszo, to mi powiedzieli, że więcej tego nie, nie mam robić. Dziewczyny powiedziały, bo zazwyczaj jeżdżę z moją koleżanką, powiedziały mi, powiedziała mi, że nie, że, on, że jakby mam zawsze jeździć z nią, ponieważ wieczorami no nie jest najbezpieczniej, a w ciągu dnia drogi nie są przystosowane i z racji, że no moja host siostra jest ode mnie rok młodsza, ma piętnaście lat, to już ma prawko, nie wiem od kiedy, ale jeździmy sobie takim baby autkiem, takim yy, baby takim dla, dla <laughs> dwóch osób i nie, nie chodzi na pieszo, tylko nim się, tylko nim się Brakuje mi słowa. Dobra, no ona się po prostu przemieszcza tylko tym autem. Nawet jeżeli to są odległości, które w Polsce normalnie bym przeszła na pieszo, tutaj nie. Zresztą komunikacja miejska też tu siedzi. Są autobusy, ale one raczej się mm, przemieszczają pomiędzy miasteczkami, a nie w obrębie. Jak patrzę sobie na mapę, na lokalizację, kiedy chcę coś sprawdzić, to komunikacja miejska jest po prostu tutaj niedostępna i wszędzie, wszędzie jeżdżą tutaj osoby w moim wieku, jeżdżą tutaj wszędzie albo motorami, albo po prostu takimi, tymi małymi autkami, na które mogą zdobyć prawko. Właśnie się dowiedziałam, że jedziemy na sushi, także czekam na Alessandrę. Witam Was w mojej łazience, gdzie szykuję się za chwilę na trening siatkówki. Po treningu okazało się, że razem z moimi siostrami jedziemy do wesołego miasteczka, o czym nie wiedziałam wcześniej, opychając się sushi. Tak wygląda niebo. I jest to wielka blacha tiramisu zrobiona przez Weronikę. Okej, witam Was w mojej łazience znowu i znowu szykuję się na trening. Tak jak mówiłam, mam dwa razy w tygodniu i tym razem po treningu y, jedziemy na urodziny przyjaciółki Alessandry. Dzisiaj była u mnie Hanna i robiłyśmy naszą prezentację na historię sztuki. Oczywiście wszystko w stu procentach po włosku, ale cała reszta klasy będzie miała normalnie odpytywanie. No tylko, że pan od y, historii stwierdził, że no zdaje sobie sprawę, że może by było, byłby problem mały z zadawaniem nam pytań, bo żeby odpowiedzieć na jakieś pytanie, które nam zada, musiałybyśmy je najpierw zrozumieć, a tu mamy trochę problem, tu się zaczynają schody. Także ym, po prostu kazał nam przygotować prezentację, którą dzisiaj zrobiłyśmy. Aczkolwiek prezentować ją będziemy dopiero w następnym tygodniu. Dzięki Bogu, bo wyszło tego więcej niż się spodziewałam, że wyjdzie. Mam na myśli rzeczy, które musimy zaprezentować.
Ale tak ogólnie nauczyciele są tu dla nas ogromnie wyrozumiali i wiedzą, że jesteśmy tymi exchange studentkami, że no ten włoski to tak średnio, także, ym, także mamy od nich duże wsparcie, no na przykład y, właśnie przytaczając przykład y, pana od historii, to dał nam notatki tego, co oni robią na lekcjach w języku polskim i niemieckim, co było przekochane. Pani od biologii, ona nam dała notatki za to w języku, y, w języku włoskim i powiedziała, że mamy zrobić, mamy sobie je przetłumaczyć, y, żeby się nauczyć nowych słówek i to są z tych rzeczy tylko ona będzie nas pytać, czyli to jest też okrojony materiał niż ma reszta. Ym, także wszyscy są wyrozumiali i naprawdę mamy, mamy tutaj duże wsparcie w tej szkole, więc czuję się bardzo pewnie, nie mam żadnych stresów z nią związanych. Plus, no, osoby z klasy też nam się bardzo trafiły kochane i już teraz po tym czasie powiedziały nam, że przestają do nas mówić po angielsku, żebyśmy mogły się nauczyć włoskiego, że, żeby nas tak zmusić do tego, żebyśmy też z nimi rozmawiali po włosku, ponieważ mm, czy jest tutaj sz- słabszy poziom angielskiego niż u nas? Zdecydowanie. Zdecydowanie jest, jest znacznie gorzej, też lekcje wyglądają. Znaczy lekcje angielskiego we Włoszech to jest dla mnie żart i to się bardzo odbija na nich, ale jednak podstawowe rzeczy jesteśmy w stanie się skomunikować. Teraz już przestajemy i zaczynamy mówić w stu procentach po włosku, bo jest to najlepszy sposób na naukę dla nas. A propos jeszcze tego, że byłyśmy z Hanną w y, supermarkecie po skończonej prezentacji, y, to jest to jedyne miejsce, do którego poruszam się sama tak zazwyczaj, ponieważ mam go trzydzieści sekund pod, od domu, on jest dosłownie na tej samej ulicy, więc z tym nie ma problemu, nawet jak wyjdę gdzieś, ym, jak chcę wyjść późniejszym popołudniem albo wieczorem. Yy, I mówię o tym ze względu na jedzenie, jak to tu u mnie wygląda z tym jedzeniem, ponieważ trochę wszystko zależy w sumie od organizacji, od tego, na jaki program się wyjedzie. No ja jestem na standardowym, standardowym programie, więc jedzenie wygląda tak, że dostaję od nich, oni gotują, ja jem razem z nimi, ym, oni też za to, za to jedzenie płacą, ale często jest tak, że no na przykład na śniadanie no to idę po prostu zrobić zakupy sama, ale jest to, nie jest to standard, że po prostu za, za śniadanie się u siebie płaci, to jest kwestia tego, że moja host rodzina nie je śniadań, dlatego kupuję rzeczy tylko dla siebie. Yy, ale jeśli chodzi o jedzenie, to całą resztę mam zupełnie, zupełnie za- załatwioną.
Do Palermo pojechaliśmy tylko na jeden dzień i był to bardzo intensywny i bardzo wspaniały dzień, bardzo mi się podobało. E, Jestem w tym mieście zakochana, jest ono prześliczne, dlatego mam już obiecane, że wrócimy do niego, żeby zwiedzić więcej, no bo ciężko jest zwiedzić wszystko e, w ten, w ten jeden dzień. Ale już są zaplanowane kolejne, kolejne wycieczki, także bardzo się cieszę. Także dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i mogliście zobaczyć, jak to moje życie na tej Sycylii wygląda. I do zobaczenia!